Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Moim dzisiejszym gościem jest Paweł Poniatowski. Paweł, który chodzi do nas na siłownię do klubu sportowego Paco. Witam Cię, Pawle.
Witam serdecznie.
Paweł, chodzisz już do nas dosyć długo. Powiedz, miałeś przerwę. Ta przerwa z czego wynikała?
No ta przerwa trwała niecałe trzy miesiące. A miałem różne problemy, więc stwierdziłem, że trzeba pójść do lekarza i dowiedzieć się, jaka jest przyczyna tego wszystkiego. No i okazało się jakoś w październiku, może we wrześniu, że mam kamicę w pęcherzyku żółciowym, no i trzeba operować. No to dobra, spoko, poszedłem do szpitala, ósmego stycznia operacja. No ale przychodzę do szpitala, popatrzą w moje wszystkie papiery, ale są zdumieni, że mam węzły chłonne wątroby i śledzioną powiększone do takiej wielkości, że to już, że to już nie jest normalna wielkość. Ale pytając się, no dobra, Paweł, ćwiczysz, bo cię znam już tyle lat, czy bierzesz jakieś suplementy diety właśnie, czy jakieś, nie wiem, białko? Ja mówię, że nie, że nic, wszystko naturalnie, że tylko dietę, jedzenie, czyli tylko jedzenie, nie, czyli coś naturalnego. I stwierdzili kilkanaście różnych chorób, oczywiście zapamiętałem tylko jedną, naj, naj, najgorszą, no i przez siedemnaście dni badali mnie, miałem trzy tomografie komputerowe, czyli świeciłem przez tydzień, no ale zdrowie to zdrowie, nie? I stwierdzili, że wszystkie odrzucili wszystkie właśnie choroby i został tylko chłoniak, czyli zwany rak. Więc stwierdzili, że przy kamicy właśnie usunięcia pęcherzyka żółciowego usunął, usunął, znaczy wyciągnął też materiały z pięciu części węzłów chłonnych, wątroby i śledziony właśnie do biopsji, czyli zwanej histopatologii, czyli właśnie sprawdzić, czy na pewno jest to rak. No i dwa tygodnie czekałem, no przez trzy cztery dni była klitka, tak trochę myślałem, że kurde, stracę włosy, ale co najważniejsze, Paweł, kiedy ty zaczniesz ćwiczyć? To było, no, ten klub mnie po prostu tak zmotywował i właśnie pracownicy, ale też i ludzie, którzy tu przychodzą, że trzeba do tego wrócić jak najszybciej, bo samopoczucie się trochę pogorszyło. No i po dwóch tygodniach właśnie wyniki histopatologii, oczywiście, że nie mam raka, więc znowu wyśmiałem Jaczewskiego Szpital Lublina, że znowu nie trafili w diagnozę i na początku oczywiście dla bezpieczeństwa ćwiczyłem w domu. Dwie serie co miesiąc powiększałem do, o serię. No to doszło do czterech serii w kwietniu, więc stwierdziłem, są pieniądze, jest motywacja, jest determinacja, jest postanowienie. Od dwudziestego kwietnia zacząłem znowu ćwiczyć regularnie trzy razy w tygodniu. A oprócz tego jeszcze trzy inne dyscypliny, to pływam, jeżdżę na rowerze i właśnie biegam od pierwszego kwietnia, więc jestem no, dosyć dużym aktywistą.
Jesteś, ale To, o czym się dowiedziałeś, tą najgorszą chorobę, którą lekarze ci przewidzieli, twoja reakcja była dziwna, inna niż większości ludzi, bo większość ludzi no, jednak załamałaby się tą wiadomością. No.
Tak, po prostu stwierdziłem kilkadziesiąt lat temu, że z tego świata, z tych polityków, z tych innych ludzi trzeba po prostu się śmiać. Ja inaczej nie mogę akceptować życia, to jest też ochro- system ochrony, po prostu obrony, może tak to stwierdzę, właśnie śmiać się z życia. Ja jestem poważnym człowiekiem, robię projekty, różne rzeczy, współdziałam z więźniami też nawet, ale no śmiech to jest dla mnie coś normalnego, coś naturalnego, tak jak, nie wiem, oddychanie, mycie zębów, czy nie wiem, kąpiel po prostu po siłowni, czy coś naturalnego, po prostu regularne jedzenie nawet, czy coś takiego. To jest dla mnie coś zwyczajnego, to już po prostu jest nawyk, już to nie można powiedzieć przyzwyczajenie, to jest siła wyższa po prostu.
Wiedząc, że coś takiego mógłbyś mieć, w ogóle żadne negatywne myśli nie przychodziły ci do głowy?
Były myśli, wiesz, że no, że oczywiście rozmawiałem z moją byłą szefową, Danusią, którą pracowałem na Wyższej Szkole Ekonomii i Innowacji. I tam ona ma trzydzieści lat już raka i no, była i we Frankfurcie na przeszczepie, miała w ogóle trzy przerzuty i żyje dalej. Jest psychologiem, bardzo dużo jej wiedzy jest w mojej głowie i możliwe, że przez to tak funkcjonuje, że dobrze, coś masz, ale możesz z tym żyć. Ja mam, nie jestem niepełnosprawny do końca życia, mam kilka defektów i przez kilka lat uczyłem się, jak z tym żyć i że nie zrobisz to w trzy sekundy, ale zrobisz to w dziesięć sekund po prostu i przyzwyczajać ciało, mięśnie, stawy do tego wszystkiego i osiągasz wszystko. Krok po kroku i taka jest prawda, krok po kroku osiągam wszystko. Wyzwanie dziewięćdziesiąt dni, zapraszam do polubienia, do zainteresowania się tym projektem. Właśnie z Krzysztofem Królem organizujemy ten program.
Um, powiedz, Paweł, jak można zmotywować bardziej osoby do aktywności fizycznej? Um, już nie tylko pod względem zdrowotnym, ale też właśnie takim czymś, co jest naturalną rzeczą i czymś, co, z czego można czerpać przyjemność niezależnie od tego, w jakim stanie zdrowia się jest. No i oczywiście trzeba czerpać z życia jak najwięcej, prawda?
To prawda, nie, na przykład dać też kilka przykładów różnych ludzi, co osiągnęli sukces, na przykład jakieś maratony czterdzieści dwa kilometry robić, gdzie wcześniej mieli na przykład nie mieć nogi albo mieli mieć taką operację, że mieli mieć amputację, a nie, bo lekarze mówili to, a świat, poka- życie pokazało co innego. No ja stwierdzam tak, że po prostu wierzyć w to, co chcesz osiągnąć po prostu w tym, że dobra, chodzę na siłownię po co? Po to, żeby tylko mieć kartę w portfelu, że jestem z siłowni Paco? No tak No nie, no ja płacę za to, żeby właśnie endorfina była, żeby po, poszerzyć swoją wiedzę właśnie w budowaniu mięśni, właśnie jakim, czy, jakie czynności mają być w ogóle robione, żeby do tego osiągnąć, ale no samopoczucie, moja psychika, no ja już tu jestem ponad, no jakieś prawie dwa lata zaraz będzie. Jestem tak spokojny, chociaż i tak mam, jak to ludzie twierdzą, że mam A D H D. Po prostu energiczny człowiek jestem, ale psychika jest uporządkowana, nie mam gonitwy myśli, jest po prostu zwykły spokój. Mogę o dwudziestej drugiej bez problemu położyć się i spać. Wiem, że jutro będzie ekscytujący dzień, ale to będzie jutro, nie trzeba o tym myśleć, czyli ta właśnie gonitwa myśli, która jest naprawdę przechlapaną sprawą. I wiecie, początki są zawsze trudne, nie? No, tak samo ja teraz zawsze miałem problemy z czytaniem książek, nie? I codziennie wpisuję sobie w kalendarz, że dzisiaj czytałem książkę. Datę tylko wpisuję. I tak po kolei, po kolei, już to jest osiemnasty dzień i już jest, zaczyna to być nawykiem, że robię to automatycznie. Już zapominam nieraz dwa, trzy dni wpisać w, w dziennik swój, który piszę pisemnie, nie na komputerze, bo wtedy lepiej zapamiętasz, jak piszesz jeszcze rękami to, niż widzisz wizualnie to tylko na klawiaturze i na monitorze, ale wszystko można osiągnąć. Dla mnie jedyną barierą, która jest w życiu, to grawitacja, ale tego też się nauczę.
Jesteś dobrym motywatorem. Chciałeś szybko wrócić do aktywności fizycznej, do biegania, do ćwiczeń?
Tak, chciałem po prostu pokazać, że jestem znów w stu procentach sprawny i coś zacząłem, a tym bardziej pokochałem siłownię i w ogóle aktyw-, jeszcze większą aktywność sportową, więc po co y, wyłączać endorfinę? To tak jakby ktoś ci daje pieniądze i przestaniesz je przyjmować, bo ci się nie chce wystawiać ręki do czeku czy do przelewania konta. No, no jak to można zrozumieć? Ja tego nie wiem, cześć, że no wiadomo, że ciężko odzwyczaić się od rutyny, którą się ma czterdzieści lat, no ale moją rozmową, jestem pedagogiem, psychologiem, więc y, uważam, że rozmowa oczywiście to nie będzie trzy sekundy, tylko może to być dwa, trzy miesiące i dwa lata, ale naprawdę można osiągnąć sukces.
Ciężko ci było wrócić do ćwiczeń, do treningów, no bo jednak miałeś przerwę, jeszcze operacja do tego. Zacząłeś biegać. Jak wyglądały te początki?
Powiem tak, wiem, że nie zrobisz od razu tyle kilogramów na rozpiętkach na przykład, na ławce skośnej, jak na siłowni. Na początku no było to pięć kilogramów na hantlach i tak. Oczywiście ja zapisuję, mam dziennik treningu i za każdym razem zapisuję sobie wszystkie osiągnięcia. Nawet głupie rozciąganie już, już zapisuję, żeby po prostu wiedzieć, jak bardzo systematycznie to robisz, żeby później za przypuśćmy pół roku zobaczyć, co robiłem za rok temu, czy jest jakiś progres. Uwielbiam pomagać ludziom i to jest jeszcze lepsza endorfina niż nawet wszystkie cztery sporty.
Paweł, jesteś osobą, która robi na przekór nieprzeciwnościom. Starasz się dążyć do swoich celów, realizujesz je dosyć ambitnie, z tego co słyszę. Dzisiaj miałeś swój trening na siłowni. Chodzisz na siłownię, wróciłeś do nas, bardzo się z tego cieszymy. Co dzisiaj robiłeś na siłowni?
Dzisiaj były robione barki, z, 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 właśnie, o, zapomniałem powiedzieć, że w ogóle właśnie od, po operacji zacząłem dopompowywać, czyli robię cztery serie plus piątą serię z mniejszym już odważnikiem i w, bez przerwy i to jest dopompowywanie. No i dzisiaj pośladki, bo stwierdziłem, że wczoraj biegałem, więc dzisiaj nie będę robił nóg, jutro rano jadę na rower i robię właśnie te pięćdziesiąt dwa kilometry nad zalew. No po prostu, no dla mnie sport jest po prostu zwykłym, znaczy zwykłym, niezwykłym narkotykiem po prostu, który po prostu, którego po prostu uwielbiam. No.
Który uwielbiasz, od którego się uzależniłeś i uzależniasz innych. Paweł, ja Ci bardzo dziękuję za rozmowę. Na pewno jesteś osobą, która potrafi zmotywować i obyś motywował tak dalej siebie i, i innych.
Dziękuję bardzo. No oczywiście powiem tyle. Na laurach nie spocznę, idę jeszcze wyżej.